Witajcie na kanale Analiza Polityczna. Dziś chciałem Wam zaprezentować sylwetkę samolotu MIG-31. Zapraszam.
Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim wspierającym kanał Analiza Polityczna. Dzięki Waszemu wsparciu mogę realizować dla Was programy, filmy, relacje oraz oczywiście raporty z Ukrainy. Dzięki temu wsparciu mogę dzielić się z Wami moją wiedzą, analizą i przemyśleniami oraz później rozmawiać z Wami w komentarzach pod filmami. Szczególne podziękowania dla analityków kanału Marcin Lower, Paweł Foszner i Tomasz Nowak.
W dzisiejszym materiale chciałem Wam zaprezentować sylwetkę samolotu, który chyba jest naprawdę mało znany. Bo zapewne jeżeli interesujecie się uzbrojeniem, lotnictwem, no i oczywiście śledzicie konflikt na Ukrainie, jeżeli przy użyciu mojego kanału, to tym bardziej mi miło, no to na pewno słyszeliście o samolotach szturmowych Su-25, wszyscy znamy MiG-29, Su-27, Su-30, Su-35 myśliwce, no i oczywiście samoloty Su-34, które chyba zrobiły największą karierę w trakcie tego konfliktu i są najbardziej znane, no bo to one tak naprawdę są wołem roboczym, bombardierowszczykiem rosyjskiego lotnictwa, który właśnie zrzuca te sławne faby. Ale jest jeszcze jeden myśliwiec, jeszcze jest jeden samolot, MiG-31. Co to za maszyna? Co to za stwór? Jest on naprawdę wyjątkowy, nietypowy, nie ma kształtów przede wszystkim charakterystycznych dla rosyjskich myśliwców, takich powabnych bym powiedział, wręcz przeciwnie. No ale zacznijmy od początku. MiG. Co to jest MiG? MiG to po prostu skrót od Mikojan i Guriewicz, czyli twórców, założycieli biura projektowego. Lotnicze biuro konstrukcyjne pod kierownictwem młodego konstruktora Antoma Mikołajana oraz starszego i bardziej doświadczonego Mikołaja Guriewicza powstało w grudniu 1939 roku. W jego skład weszło wielu pracowników biura konstrukcyjnego Nikołaja Polikarpowa, również bardzo znanego konstruktora radzieckiego lotnictwa. Biuro rozpoczęło swoją pracę nad pierwszą własną konstrukcją oznaczoną symbolem I-200. I to od Istrebiciel, czyli myśliwiec po rosyjsku, której produkcję seryjną uruchomiono pod koniec 1940 roku. To był po prostu samolot później nazwany MiG-1. W czasie II wojny światowej pojawiły się kolejne odmiany myśliwców z biura konstrukcyjnego MiG, MiG-3, MiG-9 choćby i tak dalej.
W styczniu 1941 roku w biurze konstrukcyjnym właśnie wprowadzono, tak samo jak w całym pozostałym przemyśle lotniczym Związku Radzieckiego, nową zasadę, że samoloty myśliwskie oznaczone będą numerami nieparzystymi, a pozostałe parzystymi. I w tym samym roku Mikojan oraz Guriewicz zostali wyróżnieni Nagrodą Stalinowską. Podczas swojej działalności biuro opracowało plany około 450 samolotów bojowych, z czego 94 były produkowane seryjnie. Wyprodukowano około 45 tysięcy samolotów MiG wszystkich typów. Jednym z ostatnich projektów biura wdrożonym do seryjnej produkcji jest myśliwiec MiG-35. My także znamy MiGi. MiGi służyły w lotnictwie polskim. MiG-15 i kolejne odmiany 19 bardzo długo na stanie polskiego lotnictwa były na przykład MiGi 21. Także do teraz jeszcze formalnie pozostają w służbie MiGi 29. Mało tego, w lotnictwie służyły także samoloty LIM, czyli licencyjny myśliwiec, które oznaczeniem LIM-1, LIM-2 w wersji także szkoleniowej były montowane, produkowane w czasach Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, kiedy to produkcja lotnicza w kraju kwitła. To oczywiście taki wstęp historyczny, a teraz przejdźmy już do naszego dzisiejszego bohatera. Dziś Rosja ma samolot, który jest wyjątkowy pod wieloma względami. I to nie tylko pod względem osiągów, ale pod względem jego żywotności. Przejście z obrońcy do ataku w ten sposób to jest historia lotnictwa. Nie zdarzało się to zbyt często i z pewnością nie było często też skuteczne. Poprzednim przykładem mógł być samolot Su-7B, myśliwiec, który delikatnie mówiąc był przeciętny pod wieloma względami, nieudany w zasadzie, jednak po przejściu na rolę bombowca nie tylko służył zapałem, ale dał początek bardzo szanowanemu Su-17, który służył w siłach powietrznych Federacji Rosyjskiej do 1998 roku i nadal jest wykorzystywany w innych krajach pod oznaczeniem Su-22. Tu przypomnę, w Polsce także właśnie służyły Su-22, jeszcze do niedawna właśnie w tym roku zakończyły służbę. Coś podobnego wydarzyło się także właśnie z MiGiem 31, ale nie można tego uznać za porażkę. Jest wyjątkowy i wyjątkowy nie dlatego, że tak po prostu wyszło, ale dlatego, że był to dokładnie taki samolot, jakiego Związek Radziecki, a potem Rosja potrzebowały. A czego w ogóle potrzebował Związek Radziecki w tamtym czasie? Pytanie jest w skrzydlatych rakietach. Kiedy zaczął wchodzić do powszechnego użytku Nowy samolot został stworzony przede wszystkim w celu ochrony terytorium ZSRR przed atakami pocisków manewrujących, gdzie nie było ciągłego zasięgu radarów ani sieci lotnisk z kierunku arktycznego. Potrzebny był ciężki, krążący myśliwiec przechwytujący, zdolny do wykrywania i atakowania celów na powierzchni Ziemi na wysokości od 100 do 30 km przy użyciu broni kierowanej. MiG-25 stał się modelem bazowym. Samolot epokowy, ale nie pozbawiony wad. Kiedy zdrajca Związku Radzieckiego Bielenko ukradł MiGa-25 i poleciał nim do Japonii, a Amerykanie badali myśliwiec przechwytujący, który wręcz przeraził pilotów SR-71 Blackbird, byli nieco oszołomieni, jak szybki samolot mógł być kompromisem w rozumieniu budowy samolotu. MiG-25 był również samolotem wyjątkowym, stworzonym wbrew wielu technicznym dogmatom. Został zaprojektowany przez ludzi, którzy myśleli w kategoriach jeśli będzie to konieczne, zrobimy to, a nie jeśli to możliwe. Reszta świata uważała stal za zbyt ciężką dla myśliwca, ale radzieccy inżynierowie uczynili z niej swój podstawowy materiał. Kiedy silniki się topiły i nie były w stanie samodzielnie napędzać swoich maszyn, były zmuszone do pracy ze specjalnymi stopami i tytanami. Tranzystory krzemowe wówczas delikatnie nie wytrzymywały naprężeń i ciepła, więc inżynierowie radzieccy powiedzieli do diabła z nimi, zainstalowali sprawdzone lampy próżniowe. Dzięki nim radar MiGa-25 widział dalej niż wiele amerykańskich odpowiedników. Rezultatem szeroko zakrojonych prac biura projektowego Mikołajana był MiG-29MP. Znany jest to samolot dziś na całym świecie jako MiG-31. Można powiedzieć, że to kolejny etap rozwoju, ale w istocie to zupełnie inna maszyna. Ogólnie rzecz biorąc, możemy obserwować trend, w którym modernizacja przynosi coś naprawdę niesamowitego. MiG-31 to zupełnie nowy samolot. Nowy pod względem filozofii walki, aerodynamiki, silników, wyposażenia pokładowego, a podobieństwo zewnętrzne to tak samo jak Su-35 wygląda jak Su-27. I co z tego? MiG-31 radykalnie różnił się od MiGa-25, m.in. silnikami D-30F, systemem celowniczym, nawigacyjnym, radarem, uzbrojeniem nowej generacji. Wreszcie dwuosobową załogą z nawigatorem pełniącym funkcję operatora uzbrojenia. Silnik D-30F to ewenement w świecie silników. Jest to zmodernizowana wersja silnika montowanego w samolocie pasażerskim Tu-134.
Dokładniej rzecz ujmując, podstawą silnika wojskowego był sprawdzony silnik lotnictwa cywilnego. Dzięki modernizacji silników i dodaniu dopalaczy ciąg wzrósł z 6800 kgf w wersji pierwotnej do, uwaga, 15,5 tysiąca kgf z dopalaczem. Jednak przekrój wlotu powietrza musiał zostać znacznie powiększony w porównaniu do MiGa-25, ponieważ silniki D-30F zużywały znacznie większą objętość powietrza. Prędkość MiGa-31 stała się nieco niższa od prędkości MiGa-25, ale samolot przestał zużywać mnóstwo paliwa i stał się zdolny do zawisania nad określonym obszarem, co sprawiło, że nadawał się szczególnie do roli krążącego myśliwca przechwytującego. Następnie mamy element, który uczynił MiGa-31 tak wyjątkowym samolotem. Radar SBI-16 Zasłona. Pierwszy na świecie radar z anteną fazową zainstalowany w seryjnie produkowanym samolocie bojowym. Radar ten został opracowany dla ciężkiego myśliwca przechwytującego Tu-148 i myśliwca przechwytującego MiG-25PA. Elektronicznie skanowana antena została opracowana w Instytucie Badań nad Instrumentami, a radar został opracowany w NPO Fozotron. System Zasłona był wówczas przełomowy. Mógł jednocześnie śledzić do 10 celów powietrznych i naprowadzać pociski z półaktywnymi głowicami radarowymi na 4 z nich, a ich znaczenie i priorytet były automatycznie określane przez komputer pokładowy oznaczony Argon K. Zasięg wykrywania celów wynosił do 300 km. Kolejnym ważnym osiągnięciem było wprowadzenie zautomatyzowanych cyfrowych systemów transmisji danych RK-LDN i APD 518. Systemy te mogły przesyłać informacje o wykrytych celach do innych samolotów lub do kontroli naziemnej w czasie rzeczywistym, a procesor mógł kompilować dane otrzymane z wielu pocisków. Zasłona w jednym obraz. Innymi słowy, MiG-31 był już wtedy, a mówimy tutaj, słuchajcie, o latach 70., 80., zdolny do pełnienia funkcji samolotu a la AWACS. Jakie możliwości oferuje zasłona M w stosunku do współczesnych modyfikacji, dalej pozostaje oczywiście zagadką. Dodatkowo w celu skrytego przechwytywania MiG-31 jest wyposażony w system poszukiwania i śledzenia podczerwieni oparty na termicznym radionamierniku oznaczonym 8TP. Termonamiernik jest połączony z radarem i zapewnia namierzanie celów dla pocisków kierowanych w podczerwieni R40TD oraz R60. Maksymalny zasięg wykrywania celów przez termiczny radionamiernik 8TP w sprzyjających warunkach wynosi 50 km.
Dobrze, broń, wyposażenie było dopasowane do uzbrojenia. Wśród nich znajdowały się pociski dalekiego zasięgu R-33 o maksymalnym zasięgu 120 km. Były to pociski o najdłuższym zasięgu ubiegłego stulecia. 4 pociski zamontowano częściowo w dolnej części kadłuba, a pod skrzydłami umieszczono pylony podskrzydłowe, po dwa. 8 pocisków w zupełności wystarczy, aby odeprzeć każde zagrożenie. Co więcej, wystrzelenie pocisku można było kontrolować zdalnie z ziemi. Naziemna stacja naprowadzania Rubież mogła korzystać z uzbrojenia MiG-31 w trybie reżyserskim, wskazując cel. W nowym stuleciu MiG-31 przeszedł gruntowną modernizację. MiG-31 BSM, który odbył swój pierwszy lot w 2014 roku, jest modyfikacją MiGa-31BS do standardu MiG-31BM, który stanowi trzon floty myśliwców przechwytujących MiG-31 Sił Powietrzno-Kosmicznych Federacji Rosyjskiej. W przeciwieństwie do podstawowego modelu MiG-31, najnowszy myśliwiec przechwytujący wyposażony jest w nowy system kierowania walką, radar i ulepszony komputer pokładowy, co pozwala mu wykrywać cele w odległości do 320 km, śledzić do 10 celów i atakować 6 celów w odległości do 280 km. Oczywiście w kokpitach pilota i nawigatora znajdują się wielofunkcyjne wyświetlacze, wyświetlacze informacji taktycznej, nawigacyjnej, radarowej oraz przechwycenia. I nie tylko myśliwiec obchodzi dokładnie pół wieku. Prawdziwy żywot samolotu bojowego tradycyjnie liczymy od momentu jego pierwszego udanego lotu. Dokładnie pół wieku temu, 16 września 1975 roku. Bohater Związku Radzieckiego i pilot doświadczalny Aleksander Fiedotow wzniósł w powietrze myśliwiec przechwytujący czwartej generacji MiG-31 z lotniska w Żukowskim pod Moskwą. Od tego momentu rozpoczął się żywot MiGa-31. A życie samolotu było wyjątkowe. Jego przeciwnicy się zmieniali. Początkowo były to pociski manewrujące Tomahawk i naddźwiękowe bombowce B-1 Lancer. Później pojawiły się inne cele, ale MiG-31 dawno przestał być łowcą Tomahawków. Latająca kwatera główna, wyposażona w najpotężniejszy wówczas radar zasłona, pomagała również innym samolotom naprowadzać się na cele. Pod koniec istnienia ZSRR w 1985 roku Biuro MiGa opracowało jeszcze bardziej zaawansowany model MiG-31M, który jednak nigdy nie wszedł do produkcji z powodu całkowitego braku funduszy. Były to lata 80. W roku 1994 zbudowano ostatnie MiGi-31, wykorzystując w tym celu maszyny z czasów ZSRR. Obecnie samoloty te są modernizowane do wersji MiG-31 BSM i MiG-31K.
Ale bardziej zaawansowane modyfikacje mogłyby być wykonalne. MiG-31 jakoś nie chciał się starzeć, a pozostali przy użyciu entuzjaści wojskowości nieustannie opracowywali nowe jego modyfikacje. Podczas gdy pojedyncze osoby obsypywały MiGa-31 coraz piękniejszymi przydomkami, takimi jak niezdarne dziedzictwo ery radzieckiej, to nieudolne dziedzictwo nigdy nie znudziło się tytułem najszybszego samolotu świata, a osiągi wysokościowe MiGa-31 dalej były i są bez zarzutu. To właśnie połączenie prędkości i wysokości dało początek takim wariantom jak myśliwiec satelitarny z kompleksem Kontakt w modyfikacji MiG-31D oraz kompleks do wystrzeliwania małych satelitów na orbitę w eksperymentalnej wersji MiG-31I. I oczywiście MiG-31K. W 2018 roku MiG Corporation wprowadziło na rynek modyfikację MiG-31K. Jej cechą charakterystyczną jest hipersoniczny pocisk aerobalistyczny H-47M2 Kinżał do atakowania celów naziemnych. Do obsługi Kinżału samolot otrzymał nową awionikę, zwiększony zapas paliwa oraz specjalistyczny sprzęt łączności. Pocisk rakietowy H-47M2 Kinżał jest dość ciężki, waży około 4 ton, co skutkowało przesunięciem środka ciężkości samolotu i wymagało specjalnego programu szkolenia pilotów w zakresie startu z przeniesionym pociskiem. Wraz z pojawieniem się Kinżałów MiG-31K został przeszkolony jako ciężki samolot uderzeniowy, który faktycznie służy jako pierwszy stopień pocisku. MiG-31K unosi H-47 na wysokość około 25 km i rozpędza się do prędkości 3000 km na godzinę. Następnie system sterowania pomaga załodze w naprowadzeniu samolotu na optymalny tryb lotu pod względem prędkości, wysokości oraz inicjuje start. Następnie kompensowana jest utrata masy i przesunięcie środka ciężkości samolotu. Wszystkim tym zajmują się automatyczne systemy sterowania maszyny. Parametry osiągów MiG-31K pozostają niezmienione w stosunku do wersji bazowych, z wyjątkiem uzbrojenia. Przy użyciu H-47 Kinżał montaż innych pocisków staje się niemożliwy. Dlatego całe uzbrojenie MiGa-31K składa się z działka pokładowego i właśnie Kinżału. Ogólnie rzecz biorąc, MiG-31 nie zmienił się aż tak bardzo przez ostatnie 50 lat. Owszem, ma mocniejsze i oszczędniejsze silniki, nowocześniejszą elektronikę i pociski rakietowe o większym zasięgu. To droga, którą podążają wszystkie samoloty na świecie, skazane na dłuższe życie niż inne.
Także amerykański. Publikacje lotnicze na całym świecie koncentrowały się na innych samolotach F-15, F-16, 22, Su-27, Su-35, MiG-29 zawsze na czele. MiG-31 zawsze zdawał się grać drugoplanową rolę. Niezdarny symbol ery radzieckiej? Ale kto powiedział, że broń musi być piękna i elegancka? O tak, piękno ceremonialnego miecza ze srebrnym lub złoconym ostrzem i klejnotami na rękojeści to piękna sprawa. Na paradach. Tak jak współczesne złocone pistolety różnych książąt i baronów, ale piękno jest całkowicie sprzeczne ze skutecznością. Dowodzi tego broń konwencjonalna. MiG-31 jest bardzo powszechną i skuteczną bronią, używaną w razie konieczności. Bardzo dziwne byłoby zobaczyć taki samolot w służbie w jakimkolwiek kraju europejskim, którego terytorium MiG-31 może przelecieć w ciągu półgodzinnego spokojnego lotu. Ale na rozległych obszarach północnej Rosji, gdzie głównie operuje 31. Dywizja lub nad Oceanem Spokojnym od Kamczatki po Władywostok, MiG-31 wyglądał całkiem normalnie i sprawnie. Istnieją samoloty uniwersalne, istnieją samoloty wysoce wyspecjalizowane, a są po prostu dobre samoloty o ogromnym potencjale. MiG-31 jest jednym z nich. Latający posterunek dowodzenia, myśliwiec przechwytujący, nośnik pocisków szturmowych, niszczyciel satelitów, w zasadzie MiG-31 potrafi wszystko, co tylko wyobraźnia może podpowiedzieć. Lata 70. XX wieku były prawdziwym renesansem inżynierii wojskowej. W tak wielu krajach na całym świecie broń, która do dziś jest aktualna, powstała z taką łatwością. Aż trudno uwierzyć w to. No słuchajcie, choćby przykładem może być F-16. Ale nie tylko. Różnego typu inne samoloty, czołgi, jak Abramsy, Leopardy, T-72, Su-27 i w końcu MiG-31. Pół wieku to z pewnością długi okres, ale nie dla dobrej broni. Dlatego przejście MiGa-31 z myśliwca przechwytującego obrońcy do samolotu szturmowego z pociskami rakietowymi przebiegło tak płynnie. Płynnie oczywiście dla sił powietrznych. Oczywiście nie należy rozwodzić się nad MiG-31K, to raczej poligon doświadczalny dla kinżałów pocisku, który jest łatwiejszy w obsłudze dla bardziej wyspecjalizowanych samolotów, takich jak Tu-160M czy Tu-22M. Trzeba przyznać jednak, że próby bojowe wykazały przydatność kinżałów, a zatem MiG-31 sprawdził się również jako samolot szturmowy. Bombowy? Przede wszystkim jednak MiG-31 jest strażnikiem przestrzeni powietrznej. W Związku Radzieckiego, a teraz Federacji Rosyjskiej. I to właśnie w tej roli jest najcenniejszy. Ponieważ obecnie na świecie nie ma samolotu zdolnego choćby do skutecznej ucieczki przed tym przechwytującym pociskiem. Pół wieku temu zespoły Biura Konstrukcyjnego Mikołajana i Biura Konstrukcyjnego Silników w Permie pod kierownictwem generalnego projektanta Beliakowa, Łozino-Łozińskiego, Wasiliczenki, Archipowa, Białoswieta, Kosztubskiego oraz głównego projektanta silników Sołowiowa stworzyły, można powiedzieć, prawdziwe arcydzieło radzieckiej techniki. Samolot, który nigdy się chyba nie starzeje, nigdy nie traci swojej siły i możliwości prawdziwego strażnika granic Federacji Rosyjskiej. Śledząc konflikt na Ukrainie, no często właśnie dowiadujemy się, że gdzieś uderzył kinżał, a ten kinżał był wyniesiony w powietrze i odpalony właśnie często z MiGa-31 K. Mam nadzieję, że udało mi się Wam przedstawić sylwetkę tego samolotu naprawdę, naprawdę wyjątkowego, pozostającego nieco w cieniu, ale wiecie, często tak bywa, że to nie pierwszoplanowi aktorzy są najważniejsi. Dziękuję Wam za wysłuchanie dzisiejszego materiału. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!